Od dziś, od dziś.
Tu zaczyna się historia miłości, co łamie wszelkie bariery, każe iść przed siebie pod prąd.
Santo Subito to widowisko muzyczne, które za pomocą 11 utworów opowiada o drodze do świętości papieża Polaka Jana Pawła II. Można było usłyszeć m.in. utwory Habemus Papam, Pielgrzyma, Lacrimosę czy Glorię. Spektakl powstał z okazji kanonizacji Ojca Świętego. Utwory poprzedzone zostały poetyckimi wstawkami, w których narrację prowadzą trzy anioły: Rafał, Michalina oraz Gabriela, które towarzyszą Karolowi Wojtyle od narodzin po kres jego ziemskiej wędrówki. Podczas nich pojawiają się cytaty i wspomnienia najważniejszych momentów z życia Jana Pawła II. W spektaklu wystąpili aktorzy Polskiego Teatru Historii Martyna Kalus-Cholewa, Sylwia Bocian i Sebastian Dylnicki, który jest także reżyserem przedstawienia.
Zostaw swą łódź, pójdź za mną tam, gdzie trzeba siać, bo żniw nadejdzie czas. Świadectwo dać, nim zmrok okryje nas.
Tuż przed spektaklem w holu sali teatralnej moksir zawisł transparent poświęcony papieżowi Polakowi, świętemu Janowi Pawłowi II. Napis został wykonany przez pana Kazimierza Tyborowskiego, który mieszkał w Stanach Zjednoczonych. Wracając do Polski, wziął ze sobą część pamiątek.
Ja to wszystko robiłem własnoręcznie, żeby promować naszego Ojca Świętego. Naszego Ojca Świętego, który jest największym autorytetem nie tylko Polski, ale i całego świata.
Transparent oraz obraz można było oglądać w dniu przedstawienia. Jak zapowiada jego autor, chce przekazać je oraz resztę pamiątek Chrzanowskiemu Muzeum.